I to, jakie wyjdą Wam wyniki, to Was będziemy oceniać, czy dobrze to sprawdzacie, czy nie. <laughs> Trzech tych inspektorów będzie tak rozdygotanych, nie będą wiedzieli, o co chodzi. Te wyniki będą tak zaburzone, że się później... Dzień dobry, moi drodzy, vlog jakość, kolejny odcinek. Dzisiaj powiem Wam o MSA i jak zrobić je dobrze. No i dzisiaj postanowiłem, że przejdę się do biura, nie mam daleko, 3 km. Przy okazji Wam opowiem o MSA. Ostatnio mówiłem Wam o tym, że bardzo ważne są dane przy podejmowaniu decyzji w jakości. I nie tylko, ale w jakości są bardzo kluczowe. Ale co zrobić, żeby zweryfikować, czy dane są prawdziwe? Skąd wiemy, że dane, które posiadamy, są ok? Przecież możemy mieć złe dane, pomimo tego, że ktoś je zbiera, pomimo tego, że ktoś zainstalował wskaźniki KPI, pomimo tego, że jest kontrola jakości, ktoś mierzy daną charakterystykę w dobrej mierze, może okazać się, że te dane są złe, bo mamy nieprawidłowy sprzęt, mamy nieskalibrowany sprzęt, mamy nieprzeszkolony personel. I widziałem firmy, w których na takich danych zarządza się latami i ludzie dziwią się tam, że nie rozwiązuje się problemów. A brakuje zrobienia dobrego MSA i gage'a R&R, o których opowiem Wam wkrótce. No co to jest to całe MSA? MSA jest to z jednej strony kalibrowanie sprzętu i ustawienie odpowiedniego systemu do tego, żeby wiedzieć, że ten sprzęt jest skalibrowany, a z drugiej strony wykonanie sprawdzianu, wykonanie testu przy pomocy trzech narzędzi, przy wykorzystaniu 10 sztuk produktu, którego wymiary znamy, i za pomocą trzech kontrolerów. To jest takie wzorcowe przeprowadzenie MSA. Można robić je w innych ilościach, gage R&R oczywiście, można je robić w innych ilościach, przy innych proporcjach, ale to spotyka się najczęściej. 3 razy 3 razy 10. Ale to nie wystarczy, żeby wyniki były dobrze zrobione w firmie, bo wiele osób nie przygotowywuje się dobrze do MSA. Bez tego przygotowywania wszystko spali na panewce. Powiem Wam też o tym, jak się dobrze przygotować do MSA. A co u mnie? U mnie całkiem dobrze. Rozwijamy dwa biznesy w tym momencie. Jeden mój, inżynier jakości, Szkoła Jakości. Akurat jest Black Friday w ten piątek, więc możecie znaleźć sporo fajnych pakietów. Obniżki nawet do 77%. Także jak chcecie rozwinąć swoją karierę i zrobić fajne szkolenia, to jest fajna okazja teraz. No Akademia Nowa CERT nabiera takiego przyspieszenia, że nie spodziewaliśmy się tego, mówiąc szczerze.
Wynika to z tego, że naprawdę brakuje wiedzy, brakuje informacji na temat spawalnictwa. Inżynierowie spawalnicy interesują się coraz bardziej Akademią NovaCert, więc zapraszam Was, akademianowacert.pl. Znajdziecie tam fajne artykuły, e-booki, webinary, szkolenia. Dzieje się dużo. A MSA zaraz, już jestem blisko. W tym całym MSA jest jeszcze taki dość skomplikowany wzór w Gauge R&R. Wiele osób uczy się go na pamięć, nie wiem po co, ma pozostałość po studiach. Przypominam, że mamy 2020 rok. W związku z tym dostaniecie ode mnie plik excelowski, który Wam to wszystko policzy za friko. Tylko zostawcie komentarz, że go chcecie. Tak się składa, że nie ma jeszcze nikogo w biurze, więc będzie dobra okazja, żeby Wam wyjaśnić, jak przygotować się do MSA i do Gage R&R, bo wiele osób od razu przystępuje do robienia testów, do robienia weryfikacji, a to nie o to chodzi. Wiele firm ma już kalibrację, ma jakiś tam system, który sprawdza te sprzęty, a później każdy rzuca się na robienie testu Gauge R&R, co jest błędne, bo złe przygotowanie zaburzy wyniki i dalej nie będzie się nic wiedzieć. Zrobię sobie kawę i Wam o tym opowiem. I wyobraźcie sobie teraz, że pracujecie na produkcji. Przychodzi ktoś do Was z dnia na dzień i mówi Wam, weźmy 3 osoby, dostaniecie po 10 sztuk, dostaniecie po suwmiarce i będziecie mierzyć dany wymiar. I to, jakie wyjdą Wam wyniki, to Was będziemy oceniać, czy dobrze to sprawdzacie, czy nie. <laughs> Trzech tych inspektorów, operatorów będzie tak rozdygotanych, nie będą wiedzieli, o co chodzi, nie będą rozumieli tego, co robią, że te wyniki będą tak zaburzone, że się później nie poskładacie tych wyników do kupy. I możecie liczyć 6 różnymi sposobami ten gage R&R, czy wam wychodzi tyle procent, czy tyle, czy jest na zielono, czy pomarańczowo, ale jak źle to zrobicie, to wam nic to nie da, bo MSA gage R&R to nie jest liczenie tego wskaźnika, tylko to jest potwierdzenie tego lub zweryfikowanie tego, czy ludzie dobrze rozumieją, co mają mierzyć, czy rozumieją wymagania i czy macie powtarzalność i odtwarzalność, bo to jest zawarte w tym słowie R&R, Repeatability and Repetitiveness. To jest bardzo trudne słowo po angielsku. Większość osób skupia się na liczeniu wskaźnika, bo wskaźnik, kawę miałem robić, bo wskaźnik musi wyjść, żeby klient był zadowolony. Nie o to w tym chodzi. Wy macie potwierdzić, że macie dobry system pomiarowy. Więc jak należy do tego podejść? Trzeba ludzi uświadomić, czym jest MSA i R&R. Jak to zrobić? Ta słynna świadomość jakości. Nikt nie wie, jak robić świadomość jakości. Przeszkolcie tych ludzi, wytłumaczcie im dokładnie, co to jest MSA i R&R, jakie są Dlaczego to robimy, po co to robimy, kto tego wymaga, jakie są konsekwencje, jeżeli coś nie wyjdzie. Powiedzcie im, że nikt z nich nie straci pracy, że nie muszą naginać tego wszystkiego. Wytłumaczcie im, że to jest zrobione dla ich dobra też. Będą mieć później mniej pracy, mniej problemów, bo będą szybciej rozwiązywane jakieś problemy jakościowe, gdy się pojawią. Kolejna rzecz, trzeba ludziom wytłumaczyć, że nie mogą się komunikować między sobą, że nie mogą ze sobą rozmawiać w trakcie tego testu. Nie po to, że chcemy sprawdzić, kto jest z nich lepszy, tylko po to, żeby zapewnić jak najlepsze warunki przeprowadzenia tego testu. No i kolejna rzecz to jest wybór odpowiedniego sprzętu, który jest skalibrowany na 100%, bo słyszałem różne historie. Zweryfikujcie to nawet przed samym testem, skalibrujcie to jak możecie na miejscu, na jakiejś płytce wzorcowej, sprawdźcie ten sprzęt. Kolejna rzecz, nie trzecia, to była trzecia. Kolejna rzecz to jest zapewnienie warunków odpowiednich. Muszą mieć takie same warunki te osoby. Jeżeli będziecie robić ten gauge na trzech różnych zmianach, sprawdźcie, czy jest taka sama temperatura, sprawdźcie, czy jest taka sama wilgotność. To może mieć już wpływ na wymiar. Wyobraźcie sobie sierpień, 32 stopnie na hali, a w nocy na trzeciej zmianie jest 20. To może mieć wpływ na wynik, zależy co mierzycie. No i ostatnia, najważniejsza rzecz, moi drodzy, zbierzcie te dane w dobry sposób. Ustalcie jasny i precyzyjny sposób zbierania tych danych. Może to być zwykła kartka, może to być komputer, może to być Excel, ale niech to będzie zapisywane od razu po pomiarze, a nie po wszystkim. Tyle razy mówiłem o tym najważniejszym i najważniejszym, a zapomniałem o najważniejszym, czyli o wyborze produktów. Wybierzcie 10 produktów, co do których jesteście pewni danego wymiaru. To nie ma być sprawdzanie produktu, tylko systemu pomiarowego, moi drodzy. To jest też częsta pomyłka. Musicie znać wymiar, jaki będziecie mierzyć dokładnie, nie z rysunku, tylko ktoś musi Wam to wcześniej pomierzyć na każdym produkcie, żebyście mieli punkt odniesienia. I moja dobra taka rada, żeby też wpleść tam dwa produkty niezgodne, poza tolerancją. Nie po to, żeby zweryfikować, kto się pomylił, kto znajdzie go lub kto go nie znajdzie, ale żeby sprawdzić system pomiarowy. I o tym też pamiętajcie. O tym Wam zaraz opowiem, bo często te wyniki nie wychodzą w odpowiednich przedziałach, nie wychodzą te słynne procenty, na które wszyscy się skupiają, a podejmowane są złe działania albo w ogóle działania nie są podejmowane. Powiem Wam, jak to zrobić dobrze, żeby później mieć dobrze działający system pomiarowy.
Wziąłem Was tutaj teraz, bo jak nie wychodzi MSA i R&R, to w 99% firm wini się ludzi, którzy robili weryfikację, którzy robili ten gage R&R. Mówi się, że jeden nie potrafi mierzyć, drugi nie potrafi sprawdzać. To jest najpoważniejszy błąd. Potem się powtarza jeszcze raz tego R&R-a, szuka się znowu winnych, aż w końcu wyjdzie i każdy się później skupia na liczeniu tego wskaźnika zamiast zrobieniu czegoś, co wiecie, co trzeba zrobić, ale nikt o tym nie myśli racjonalnie wtedy, gdy nie wchodzi ten czynnik. Jeżeli macie jakiś problem, to jest jeden prosty sposób. 5W2H, opisanie tego problemu w odpowiedni sposób i zrobienie po prostu diagramu Ishikawy. Rybiej ości, wypisaniu tych elementów, które mogły pójść nie tak, maszyna, zarządzanie, sprzęt, ewentualnie ten człowiek, ale to też w ostatniej kolejności i burza mózgów i wybór tego, co nie działa w naszym systemie, szukania przyczyny, wdrażania akcji korygujących. Nie wińcie ludzi, szukajcie dobrych przyczyn za pomocą diagramu Ishikawy, za pomocą tych fundamentalnych narzędzi, których niestety rzadko kto stosuje. Zamiast tego próbujemy odkrywać na nowo świat, wyważać otwarte drzwi, a pod nosem mamy gotowe rozwiązania, które pomogą nam usprawniać nie tylko systemy pomiarowe, ale ogólnie firmę. I to chcę, żebyście zapamiętali na sam koniec z MSA. To nie jest liczenie wskaźnika tylko i wyłącznie gage R&R, ale to jest uszczelnienie systemu pomiarowego. Nie skupiajcie się na tym wskaźniku dziwnym, na którym każdy się skupia, tylko na tym, czy wasz system działa. Jeżeli chcecie dostać ode mnie plik excelowski, który Wam automatycznie policzy ten gage R&R, żeby też tych wzorów na nowo nie wrzucać do Excela, to napiszcie mi komentarz, wyślę Wam ten pliczek excelowski. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zachęcam też do skomentowania, co myślicie o tym vlogu i jakie chcecie jeszcze inne tematy, żebym poruszył. Dzisiaj to już tyle ode mnie.